Witajcie, drodzy widzowie, w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Szalone, ekscytujące wieści, jeżeli chodzi o rynek trenerski w tenisie, nie tylko oczywiście w męskim, ale również i damskim. Natomiast nas najbardziej interesuje ta najnowsza, najbardziej ekscytująca wiadomość. Agnieszka Radwańska zasila szeregi sztabu szkoleniowego Magdy Linette, będzie jej konsultantką, drugą trenerką. To trzeba przyznać, że jest naprawdę bardzo niespodziewana informacja, ale jakże interesująca i jakże jeszcze bardziej ona sprawia, że no pobudza naszą wyobraźnię przed początkiem tego nowego sezonu 2025, który zbliża się oczywiście już wielkimi krokami. Także nie tylko Iga Świątek z nowym trenerem, nie tylko Hubert Hurkacz, ale również Magda Linette z Agnieszką Radwańską na pokładzie. Także tylko i wyłącznie tutaj z naszych najlepszych tenisistek, tenisistów. Magdalena Fręch została przy swoim wieloletnim trenerze Andrzeju Kobierskim. My sobie dzisiaj oczywiście tutaj rozłożymy na czynniki pierwsze tę decyzję. Porozmawiamy o tym, jak długo ma trwać ta współpraca, jakie będą warunki tej współpracy, ale też jak widzę ogólnie tę sytuację, jak widzę tę współpracę pomiędzy Agnieszką Radwańską i Magdą Linette. Myślę, że to jest po pierwsze bardzo ekscytujące, również bardzo ciekawe, jak zarówno Agnieszka Radwańska odnajdzie się w tej nowej roli i jak duży będzie miała wpływ na grę Magdy Linette. Ja Was oczywiście zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę, jeżeli oczywiście film Wam się podobał, i dyskusji w komentarzach, jakie Wy macie zdanie na temat tych wielu roszad trenerskich, ale przede wszystkim tej najnowszej, czyli Agnieszki Radwańskiej, która zasila szeregi Magdy Linette. Trzeba przyznać, że zarówno przy tym wyborze Magdy Linette, jak i przy wyborach Huberta Hurkacza, jeżeli chodzi o Iwana Lendla oraz o Nicolasa Massú, nie ma się absolutnie do czego przyczepić, patrząc z boku, patrząc na papierze, patrząc na perspektywę i jak logiczne są to wybory i jak dużo mogą dać naszym polskim tenisistom. Dzisiaj oczywiście skupiamy się na Magdzie Linette i Agnieszce Radwańskiej. Agnieszce, która oczywiście zakończyła swoją karierę wiele lat temu, natomiast trzeba przyznać, że zahaczyła się jeszcze Magda Linette na te lata świetności Agnieszki Radwańskiej. Dość powiedzieć, że panie miały nawet raz sposobność grać ze sobą podczas US Open w roku 2015 w drugiej rundzie. Tam okazała się lepsza właśnie Agnieszka Radwańska, nowa mentorka, konsultantka Magdy Linette. Wygrała 6-3, 6-2, natomiast to nie jest oczywiście najważniejsze w tym wszystkim. Bardzo ważne jest to, że moim zdaniem Agnieszka Radwańska jest wielkim autorytetem dla Magdy Linette.
Dla poznanianki Agnieszka jest kimś, kto pokazywał jej, był w stanie udowodnić, że można pochodzić z Polski i można zdobywać ogromne sukcesy w damskim tenisie. I przez to też właśnie to ogromne zaufanie, które prawdopodobnie ma Magda Linette do Agnieszki Radwańskiej, sprawi, że ona będzie chłonęła każdą informację, każdą wskazówkę, która tylko i wyłącznie może jej pomóc w tym, aby na te jeszcze ostatnie lata, bądźmy szczerzy, nie wiemy jak długo jeszcze oczywiście potrwa tutaj kariera Magdy Linette, ale na te ostatnie lata wycisnąć jeszcze jakieś dodatkowe procenty, jeszcze jakieś niuanse, które może sprawią, że Magda Linette jeszcze raz wzniesie się na takie wyżyny jak podczas Australian Open w roku 2023, gdzie przecież doszła do półfinału. Myślę, że Magda może się również w pewien sposób utożsamiać ze stylem gry Agnieszki Radwańskiej. Oczywiście Agnieszka Radwańska była jedyna w swoim rodzaju, nikt nie ma tak znakomitego czucia na korcie, przede wszystkim w tych małych gierkach, przy lobach, slice'ach, jak właśnie nasza była wiceliderka światowego rankingu. Natomiast Magda Linette nie jest zawodniczką, która gra siłowo. Magda Linette ma podobne problemy jak Agnieszka Radwańska, szczególnie z drugim serwisem, które atakują jej rywalki. Myślę, że tutaj pewne wskazówki, które mogą sprawić, że Magda Linette będzie faktycznie lepiej przygotowana, jak radzić sobie właśnie w tego typu sytuacjach, jest czymś bezcennym dla Magdy Linette. Patrząc też na to, jak wiele przeżyła na korcie Agnieszka Radwańska, to jest bardzo dobry wybór, że nie ma tego drugiego takiego metodycznego trenera typowo, który przejeżdża przez cały tur, natomiast nie miał styczności z tą całą presją, z tym byciem na korcie. Myślę, że to jest absolutnie kluczowa tutaj też rzecz dla Magdy Linette, że ktoś taki zasila szeregi jej sztabu, ponieważ charakterystyka Agnieszki Radwańskiej jest zupełnie inna od tych wszystkich nazwisk, które pracowały w przeszłości z Magdą Linette i myślę, że to jest taki nowy bodziec, który może dać bardzo dużo. Oczywiście Agnieszka Radwańska też jest to dla niej duże wyzwanie, nowa rola, która też jest pewnym znakiem zapytania. Oczywiście można być znakomitym tenisistą, można świetnie analizować grę, będąc samemu na korcie, ale może być trudniej przekazać tę wiedzę drugiej osobie, tak? Więc to wcale nie jest powiedziane, że tutaj wszystko musi być idealnie, wszystko musi wypalić i wszystko będzie usłane tutaj różami. Natomiast to jest też znakomity sprawdzian, myślę, że dla Agnieszki Radwańskiej. Sama oczywiście wspomina Magda Linette o tym, że to nie będzie współpraca tak zwana na full time. To jest około 8, może 10 tygodni. Jak na razie panie uzgodniły, że będą pracować minimum do zakończenia turnieju w Paryżu, czyli oczywiście Rolanda Garrosa, także te pół roku na pewno można się spodziewać, że wspólnie przepracują. Zaczął się już okres przygotowawczy w Stanach Zjednoczonych, do którego oczywiście dołączyła Agnieszka Radwańska, także przybywa ona właśnie za oceanem w tym momencie z Magdą Linette, gdzie szlifują formę na nowy sezon. Oczywiście Magda Linette wspominała również w podcaście dla kanału Breakpoint, że To jest też dla niej bardzo ważne, patrząc na to, w jakiej sytuacji się znajduje, na jakim etapie swojej kariery, jeżeli chodzi nawet o planowanie turniejów, o dobieranie odpowiednich obciążeń, kiedy przycisnąć trochę bardziej, kiedy odpuścić. Dobrze wiemy, że nie wypominając wieku, Magda Linette jest już tą jedną z bardziej doświadczonych zawodniczek w damskim turze i na pewno tego typu nawet porady, tego typu przemyślenia również mogą się jak najbardziej tutaj sprawdzić, tak aby wycisnąć jak najwięcej z tych ostatnich sezonów, nawet z tego pół roku, nawet z tego sezonu tutaj u Magdy Linette, żeby dać sobie jeszcze szansę na to, aby zaistnieć na przykład w drugim tygodniu turnieju wielkoszlemowego. To będzie naprawdę nie lada wyzwanie. Natomiast kiedy, jak nie jeszcze teraz tutaj z tak znakomitym wsparciem, jakim prawdopodobnie będzie Agnieszka dla Magdy, spróbować jeszcze raz sięgnąć szczytów swoich możliwości. Co też jest bardzo ważne w tym wszystkim. Oczywiście Mark Gellard zostaje tutaj pierwszym, głównym szkoleniowcem Magdy Linette. To tutaj absolutnie się nie zmieniło i co ważne w tym wszystkim jest to, że to był właśnie pomysł Marka, że to on jako pierwszy wyszedł z taką inicjatywą i sądząc, że Agnieszka Radwańska może być bardzo dużym wzmocnieniem teamu i to, że Amerykanin czuje się odpowiednio, czuje się swobodnie i tak jak powiedziała Magda jeszcze raz, to była jego inicjatywa, to on zrobił ten pierwszy krok, ponieważ mieli już oczywiście okazję z Agnieszką rozmawiać w przeszłości. To, w jaki sposób postrzega tenis nasza była zawodniczka, sprawiło to, że Mark sam to, tak jak mówię, zainicjował. No i myślę, że przede wszystkim to jest kluczowe, że tutaj każdy zna swoją rolę, nie będą sobie tutaj oczywiście wszyscy wchodzić na głowę, nie wychodzić przed szereg i to jest kluczowe, że pierwszy trener jest w stanie tutaj absolutnie się na to zgodzić i sam to zaproponować. To tylko oznacza jego otwartość, jego chęć również nauki oraz to, że po prostu ktoś inny też może Magdzie Linette pomóc w inny sposób. No i myślę, że to jest też bardzo dobra wiadomość, patrząc na to, że tutaj nie zawsze te dwie jednostki, które są odpowiedzialne praktycznie za to samo, są w stanie się w teamie dogadać. Natomiast tutaj absolutnie nie mamy do czynienia z takim przypadkiem, także to jest również bardzo, ale to bardzo ważne. Także tak jak mówię, to jest absolutnie ekscytujący moment, patrząc na te roszady trenerskie, nawet patrząc już tylko i wyłącznie na damski tenis. Widzimy tutaj oczywiście Iwanisewicza z Eleną Rybakiną, oczywiście Wim Fissette z Igą Świątek, która jeszcze przecież nie rozwinęła tak naprawdę skrzydeł pod wodzą Belga, przecież dopiero tylko i wyłącznie jeden turniej mieli szansę razem spędzić. Było to oczywiście WTA Finals, także to jest także absolutnie świeżutka, nowa współpraca, na którą bardzo, ale to bardzo liczymy i z niecierpliwością czekamy. Oczywiście też Sasza Bajić, który jest nowym trenerem Donny Vekic.
Coco Gauff, która oczywiście również niedawno zaczęła współpracę z nowym trenerem, też prawdopodobnie będzie dopiero w tym sezonie rozwijać skrzydła pod jego wodzą, także cały ten damski tenis jest bardzo, ale to bardzo ekscytujący, nie tylko patrząc na to, co się będzie działo na korcie, ale również to, jakie nazwiska będą zasiadać w boksach tych największych zawodniczek. To myślę, że jest taki dodatkowy smaczek, który tylko nam pokazuje, że absolutnie nie możemy się doczekać już tego nowego sezonu, a patrząc na to, że jeszcze w męskim tenisie do Nowaka Djokovica dołącza Andy Murray, oczywiście wspomniany już Ivan Lendl i Nicolas Massú u Huberta Hurkacza, to tylko i wyłącznie sprawia, że tak naprawdę ja szczerze mówiąc nie mogę się absolutnie tutaj doczekać tego, co się będzie działo już na kortach w Australii już niedługo. Przecież jeszcze przed Nowym Rokiem startuje United Cup. Jako że mamy dzisiaj czwartek, 19 grudnia, to oczywiście nie mogę tutaj nie wspomnieć o tym, że dzisiaj rozpoczyna się World Tennis League w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, w których udział weźmie Iga Świątek. Prawdopodobnie zobaczymy na korcie Polkę dzisiaj około godziny 14-15 czasu polskiego. Jeszcze wciąż nie są znane te plany gier. Tutaj wiele oczywiście zmian organizacyjnych. Warto przypomnieć, że te rozgrywki to są typowo pokazowe rozgrywki, w których są cztery drużyny, każda z każdą będzie grała ze sobą w grupie, no i później oczywiście dwie najlepsze spotkają się w niedzielnym finale. Gramy do jednego wygranego seta, także tutaj Iga Świątek nie będzie zbyt dużo czasu na korcie spędzała. Zobaczymy, czy też załapie się na jakąś grę podwójną, czy może mixta, choć dobrze wiemy, że w drużynie Eagles, którą reprezentuje Polka, znajduje się również Tsitsipas oraz Badosa, więc tutaj może być dosyć trudno o to, aby tego mixta, że tak powiem, rozdzielić, także zobaczymy, jakie będą decyzje. Oczywiście nas bardzo ekscytuje ten dzisiejszy czwartkowy, ponieważ w drużynie przeciwnej znajdują się zarówno Nick Kyrgios, jak i Simona Halep, które to osoby oczywiście bardzo głośno komentowały tę sprawę z pozytywnym testem antydopingowym Igi Świątek. Tutaj chyba już nie ma za bardzo co dodawać do tego tematu, bo wszystko chyba na ten temat zostało powiedziane i tutaj zarówno Halep, jak i zarówno Kyrgios sami sobie, myślę, że szczególnie Australijczyk, robią krzywdę kolejnymi wpisami, kolejnymi dziwnymi wypowiedziami, które tylko i wyłącznie świadczą no tutaj chyba o IQ. Ostatnio Nick Kyrgios wspominał o tym, że ma większe IQ tenisowe niż Roger Federer, Rafael Nadal i Novak Djokovic. No to myślę, że tylko i wyłącznie świadczy o jego normalnym, pozasportowym IQ, skoro takie rzeczy przechodzą mu przez usta. Tym miłym akcentem myślę, że zakończymy nasz dzisiejszy program. Oczywiście zachęcam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę i dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie o wyborze Magdy Linette. Do zobaczenia.